To już poszli w rzeczy posympatyczniej. Cześć wszystkim, oto druga część z magazynu z kolekcjami srebra i obrazów. Jeśli nie widziałeś pierwszej części, sprawdź poprzedni filmik, a ja opowiem o tym, co już zostało sprzedane. Wystawiliśmy ten kowbojski kapelusz na sprzedaż w tej walizce za sto pięćdziesiąt dolarów, a już następnego dnia dostaliśmy ofertę na sto czterdzieści i został sprzedany. A dwa dni przed wyjściem pierwszej części na swojej stronie na Instagramie zmieściłem zdjęcie tej walizki z pytaniem, co jest w środku, i k mojemu zdziwieniu dość szybko znalazła się prawidłowa odpowiedź. Zwycięzcą okazał się Sergiej. Sergiej, gratulacje, wyślemy Ci koszulkę o rozmiarze X L. Zobaczymy, co jeszcze było w środku. O, to Lalique. Lalique Français. Lalique to fajna firma. Bardzo popularne francuskie szkło Lalique. Tutaj widzimy figurkę za trzysta dolarów, tu jest dwieście siedem, dwadzieścia jedna oferta, cztery szklanki za sto dolarów. Jeśli chodzi o drogie przedmioty, które zostały sprzedane, oto waza, na przykład dwa sto pięćdziesiąt, taka dwa dwieście. Takie sztuczki za dwa i pół, a to są szkolne lampy na ścianie Lalique, dwie sztuki w zestawie sprzedane za dwa osiemset. Chociaż pisał, że cena na nowe wynosi pięć trzysta. Waza za cztery, twarz za cztery trzysta, a taka lampa została sprzedana za czternaście tysięcy pięćset, a są takie wazy za dwadzieścia trzy tysiące dolarów, lampy za trzydzieści, zegary za pięćdziesiąt tysięcy, a to znaczek na samochód za sto siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Dlatego zawsze jest mi miło, gdy trafia się szkło Lalique. Tym razem znalezisko nie jest tak fajnie, ten wazon sprzedał się na aukcji za czterdzieści jeden dolar, ale jest trochę pobijany, więc myślę, że można go sprzedać za siedemdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt. To nic specjalnego, to srebro, srebrne spinki do makietów, co za obraz? Jajko? A jak ono tak? O, te jajka. Nie wiadomo, czego od nich czekać. Patrz, ile jest różnych. sześćdziesiąt pięć dolarów, sześćdziesiąt pięć. Set of pięć. To znaczy pięć z tych rzeczy kosztuje sześćdziesiąt pięć, bo ja już zaczynam mnożyć. Taka cena jaj w dzisiejszych czasach. Tu oderwało się. Krócej to wszystko sześćdziesiąt pięć dolarów. Spróbujemy drożej. Minęło już trochę czasu, może uda się, a jak nie, to nie. Jeszcze jeden handlowany koc. Koc jest dobry. O, jak myślisz, jakie buty? Gucci? Lepiej. Zwłaszcza te Made in Mexico. Te są meksykańskie. Dan Post Texas. Będziesz w nich pracował? Discord. Made in Italy. Dość popularny i drogi producent. Buty są w dobrym stanie. Wystawiliśmy je za sto pięćdziesiąt dolarów, ale myślę, że ich cena to raczej sto. Zobaczymy, jak pójdzie. No jak kot w butach. To może czeczotkę.
Rios of Mercedes. To jest taki fajny stołek barowy, dwa tysiące dwieście dolarów, dwadzieścia pięć osób obserwuje. A oto buty ze skóry krokodyła trzy tysiące. Te kosztują cztery i pół, a są w sprzedaży nawet za dwadzieścia tysięcy dolarów. Ale nam takie nie trafiły się, te, które są u nas, kosztują do siedemdziesięciu do stu pięćdziesięciu dolarów. O, to wszystko Szekspir i u mnie też. tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok. No proszę, dobry zbiór. Myślę, że uda się go dobrze sprzedać. Na eBay dodamy i sprzedamy. Ale okazało się, że nie jest taki drogi, jak się wydawało. Sprzedał się za siedemdziesiąt dolarów, a ten siedemdziesiąt osiem. Tu jest coś lekkiego. A to już do wina. Plum, jeden taki drink i alles kaput. Jest tego więcej. Świeczniki. To jest firma Hull, dość popularne wyroby z gliny. Są wazy po siedemdziesiąt dolarów, te były sprzedane za sto dwadzieścia, a taki dzbanek był sprzedany za dwieście osiemdziesiąt, a takie coś za czterysta pięćdziesiąt, a wystawiają ich i nawet po pięćset, a nawet tysiąc czterysta, a tu jest coś za trzy osiemset, a nawet osiem tysięcy dolarów. Nie wiem prawda, czy możliwe to sprzedać za takie pieniądze, a także trafiły się po takie wyroby po dwieście. Nie jest to hal, zwykła waza z cyckami. Rogers. Kilku wyrobów tej firmy je dobrze kupują. Made in U S A. O, patrz jaka. Hal. I tu też jest dużo naczyń. Wszystkie w stylu zabytkowym, taki vintage. Najprawdopodobniej kolekcjonowali je. A tu jest... Kurczę, złamałem żyrandol. Nie wiadomo, co to za żyrandol, ale nic. Pokażemy go ekspertom. O! I jeszcze, to jest pięknie. Co ty chodzi po korytarzu, kopie pudła? Grasz w curling? Też Ridden Burton. Silver Plated. O, a to do martini. Cóż, że piękne szklane naczynia. Jest tu trochę sztuki. Diany Arbus. Wrzesień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. Diana Arbus była znaną fotografką, urodziła się w Nowym Jorku w dwudziestym trzecim roku, a tu książki, plakaty z jej zdjęciami w sprzedaży za sto dwadzieścia, sto siedemdziesiąt, dwieście dolarów. Taki plakat z osiemdziesiątego roku, jak znaleźliśmy, jest w sprzedaży za pięćset dolarów. Jeśli spojrzeć, je kosztowały pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dolarów. A oto podobny plakat z osiemdziesiątego roku sprzedany za osiem dolarów. To jest właśnie różnica początkowej ceny i ceny sprzedaży, więc zawsze trzeba patrzeć te, które już były sprzedane. Tu jakiś plakat.
Wkrótce jest dużo do przejrzenia uważniej. Co jest tutaj? Chwilkę. Te pudełko przyjechało z Paryża. Z Paryża do Filadelfii, więc on przyjechał z Paryża. O! Człowiek z samego Paryża przyjechał. A to poszewka na poduszkę. Versace. Tak. Made in Italy Versace. Raz Versace. A to już nie wiadomo. Jaki ciekawy ręcznik. Czy to nie ręcznik? Nie. To obrus. O, też Versace. Może obrus, może szalik, taki dobrze zbity materiał. sto dwadzieścia pięć dolarów, sto osiemdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, a taki używany sprzedano za pięćset, a takie koszule vintage za dziewięćset, a taki jedwabny za tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Ale atelier Versace, fajnie. Też Versace, też poszewka na poduszkę. Chcesz sobie taką? A co, włożysz poduszkę? Nie chcesz Versace. Następnego dnia wystawiliśmy te poszewki na sprzedaż. Tą wystawiliśmy za trzysta, dostaliśmy ofertę dwieście, zostało więc sprzedane następnego dnia za dwieście. To Sotheby. Katalog przed aukcjami. Robią takie katalogi. M- mieliśmy już kilka takich. Czy tylko podobne? Często trafiają się zazwyczaj, nawet nie zaglądamy do nich. Tak, trzy i pół miliony dolarów za talerz. Dywany sześćdziesiąt tysięcy. Znaczki pocztowe siedemset tysięcy. Parawan prawie jak, jak u nas. osiemdziesiąt tysięcy. Też Versace. A co to? Zapieczętowany Sotheby's. No i katalogi Sotheby's też dobrze się sprzedają. Ten, który znaleźliśmy, był sprzedany za sto dwadzieścia pięć dolarów. Wzięliśmy więc ten katalog, dodaliśmy resztę i wystawiliśmy go za sto pięćdziesiąt. Znalazłem jakiś dywan. Był tam, gdzie było Versace. Czy to ścieżka? Nie wiem. Myślisz sześćset tysięcy? Znaczki. Wszystko jakieś ciekawe, nie? Podoba mu się magazyn. Szczęśliwy. Mówi dobra spiżarnia. Znaczki, znaczki, znaczki. A to jest album do zbierania tych znaczków. Ale z jakiegoś powodu jest pusta. Tutaj też znaczki. A to, to niestety nie jest srebro. Jeżeli byłoby srebro, to na wagę można byłoby dostać za nią do dwóch tysięcy dolarów. Bardzo ciężka. Kolejne pudełko.
Coins, monety. Popularna srebrna moneta American Eagle sprzedaje się od dwudziestu dolarów, ale czasami cena wzrasta do dwudziestu tysięcy. Nie sądzę, żeby ta była jakaś super rzadka, ale może i nie dwadzieścia. O, co jest tu? O! No cóż. Jeszcze kilka pudełeczek. Oto one. Srebrne, ale... ale nic specjalnego. A noże mogą być. To jest srebro. Kolejny nóż. Tu monety. Lendstroms. Te szpilki sprzedają się w okolicach trzydziestu do sześćdziesięciu pięciu dolarów. Jeszcze. Poszrebszane. Kolejna palma z tego zestawu. O, jest ich bardzo dużo. Ta nie jest pusta. To są łaty. I znaczki. Dużo znaczków. Waszyngton. Otwieraj. No coś musi tu być. Tu jest dużo naszywek, dużo znaczków. Brytyjskie, węgierskie, Finlandia. Rozłożone w kopertach. Holandia. Więcej pudełek. To jest srebro. I to srebro. Co to za pudełko?
Kolejna kolekcja. Naszywki, znaczki, stare zdjęcia. No, nie wiadomo. A tutaj coś jest. Coś ciężkiego. Patrz, jaka szkatułka. Derby. Ne srebro. A w środku? Te pudełka derby nie są srebrne, są posrebrzane i gdzieś sprzedają się za pięćdziesiąt, a gdzieś za szesnaście. A w środku jest srebro. To jest srebro. Tak, dziewięć, dwa, pięć, Meksiko, także srebro. Ciężka. Monety, monety, też srebro. No pięknie. Eugeniusz zabrał te srebrne rzeczy do domu i wyczyścił je. Z takiego talerza wyszł taki talerz, z takich bransoletek takie bransoletki. Ta bransoletka waży siedemdziesiąt pięć gramów, wystawiliśmy ją za trzysta dolarów. Ta bransoletka waży sto i też wystawiliśmy za trzysta, chociaż najprawdopodobniej ich cena sto pięćdziesiąt dwieście. Spróbujemy najpierw po trzysta, a tam zobaczymy, jak pójdzie. Bilet do opery, Paryż, sto czternaście euro. Nie tanio. Tak. Kolejny palmy. Made in India. Angielska. Angielskie naczynia Evesham są popularne. Oto zestaw był sprzedany za trzysta dolarów, a tu pięćdziesiąt pięć sztuk za czterysta pięćdziesiąt. My znaleźliśmy pięćdziesiąt cztery talerze i wystawiliśmy je za pięćset pięćdziesiąt dolarów. Może sprzedają się za trzysta pięćdziesiąt. To naczynia. Krócę jeszcze jedno pudełko z różnego rodzaju naczyniami. Srebro, nie srebro, potem to wszystko przejrzymy. Dwa dolary siedemdziesiąty szósty rok. Ja myślałem, co to za pudełka. Okazuje się, że to podłoga, laminat. A to pewnie karnisz. Taki luksowy. Co jeszcze nam zostało? Na górze kilka pudełek, a tutaj duże pudełko. A co to jest? Nie widziałem jeszcze.
I trafiło się takie naprawdę ładne pudełko wazonek Van Briegel. W ogóle produkty tej firmy bardzo dobrze kupują. Tutaj jeden kubek po dwadzieścia dolarów na aukcji, a za taki wazon trzeba zapłacić dwieście dwadzieścia, za świnię dwieście trzydzieści, a to wydawałoby się zwykle wazy na kwiaty za tysiąc. Również pozornie zwykłe wazy, ale sprzedane po trzy tysiące dolarów za sztukę. A takie małe, jak u nas, były sprzedane za czterdzieści dolarów. Biorąc pod uwagę, ile ich jest, można otrzymać za nie całkiem sporo. To coś bardzo starego. Tak. Będę musiał pokazać to ekspertom. Nie mam żadnego pojęcia naprawdę. Dla mnie to bardziej jak serwetka pod kubek. I tu może być coś zabytkowego. Trzeba to dokładnie przejrzeć. Walentynki. Patrz. Takie rzeczy vintage mogą być popularne wśród kolekcjonerów i dlatego są skłonni za nie zapłacić. Ale są w takim stanie, że trzeba z nimi bardzo uważać. A to jest pamiętnik na pięć lat, od czterdziestego pierwszego do czterdziestego piątego, lata wojny. Okej, przejrzymy to później. Dobra, otwieramy ostatnie pudełko, weźmiemy obrazy, szybko ruszamy, bo już spóźnimy się. Te dobre magazyny wciągają i czas idzie niezauważalnie. I można tu spędzić pięć, sześć, siedem godzin. Chce się wszystko akuratnie przyglądać się, patrzeć, wyceniać, szukać, ile co kosztuje. Okej, tu już też całe pudełko. Rozsypię trochę muszełek. To jest na drewnie, nie? A tego nie obejrzeliśmy. To z gipsu. Sympatyczna rzecz. Jakby z jakiegoś polimeru. A to może być coś ciekawego. Jest trochę uszkodzony. Wystaje gwóźdź. Dość stary obraz. Tu nachlapane, pewnie testowali farbę albo pędzle na, na desce, a potem sprzedali to. Coś dużego. Praktycznie puste płótno. I coś tam wyciekło u dolu. Albo w ogóle nic nie rozumiem w sztuce.
Jeszcze jeden obraz. To jest szkło. To jest plastik. Nie rozumiem, co to jest. Może to okno, czy jeszcze coś czerwone. Może to była witryna w Amsterdamie, na ulicy Czerwonych Latarni. Ale później okazało się, że to designerski blat z dużego stołu kuchennego. Dobra, to wszystko. Koniec. Będziemy wynosić i zobaczymy resztę, co zostało. Tam jeszcze jest szkło. Nawet dwa. Srebro, dobre naczynia, obrazy, nie wiem. Może spróbujemy kilka sprzedać, ale resztę, czyli te, które właściciel malował sam, raczej nie. Co zrobić? A tak, palce w górę. Eugeniusz w swoim repertuarze. Chcę, żebyście wcisnęli lubi to i buteleczkę zimnego piwa wieczorem. Plus Gucci, plus Versace, plus srebro. Całe srebro musimy sprawdzić. No, plus to, plus tamto, myślę, że około czterech tysięcy. I tak się okazało, nie wyceniliśmy jeszcze znaczków obrazów. Znaleźliśmy jeszcze trochę biżuterii w pudełkach, a to, co udało nam się wycenić, wyszło ponad cztery tysiące netto. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, życzę wszystkim zdrowia i dbajcie o siebie. Do widzenia!